Tam, tam, tam. Tarara. Spoko, dzisiaj wolne, wbijam tu nagrać do studia, jest piątek, petarda. Mam konkret, rozkurwiacz na kompie, na kartkach i w głowie na kurwia ta najka. Zakurwiam się ubrać i skurwiam na basta. Basta, weź nastaw abstrakt od jaska. Mam czas wbita po metaksa, no falstart. Akcja lipa jak się patrzy. Nie wziąłem hajs, no i man mi nie starczy. I na trzy, sprawdzam, nie wziąłem też karty. Porażka centralna i przejebane fakty. Dostałem mandat, jechałem dwa przystanki. To jeszcze Lightman, kurwa, pada jak w Anglii. Nagli mnie dziś ten feralny dzień jak Bandy. Zawiśnie mi dziennik, gdzie nie ma dzisiaj prawdy. To dziwne, jak nie będę ewenementem na takty. Nie piznę pod ziemię, bo mam przejebane trakty. Ja nie wiem czemu nie mów, bo to chyba nie ma puenty. Zawsze człowieniu uciekają mi te SKM-ki, ale nie ma tu wkręty raczej. Kurwa dam radę, nagram te wersy, wierz mi ta, jak to ja. Siema fatum, chyba dzisiaj piątek 13. Fuck you, powiedz światu, żeby ssał laski. Ja będę pizgał szesnastki bez ściemy. Spierdalać mi z drogi, mam kota w kieszeni. Siema fatum, chyba dzisiaj piątek 13. Fuck you, powiedz światu, żeby ssał laski. Ja będę pizgał szesnastki bez ściemy. Spierdalać mi z drogi, mam kota w kieszeni. Jadę SKM-ką w tłoku, nie mogę ruszyć ręką i dostanę się po zmroku, zanim ruszy to jak wielbłąd na stoku. Mam telefon przy kroku, prędko doznałem szoku. Dzwonił szef, ziom, sytuacja roku, zresztą wiem, to pilne, nagła sytuacja w firmie, ale kurwa jestem w piździe i do chuja mam tu misję nagrać ultralakoniczne wizje, kultura mi nic nie ujdzie. Sorry boss, ale utkwiłem kurwa w koziej wólce. Jadę dalej, jestem chuj wie, gdzie chce mi się faję. Zaraz kurwie się disuje mnie spocony frajer, że mu na nogę nastaje. Co ja mogę, nie odstaję, człowiek. Zaraz rozpierdolę tą wiarę, daj mi flamethrower. Dobra, robię przypychanie do wyjścia, to notowanie jakiś tam albo macanie po cyckach, można sobie korzystać. Wolność, w końcu wysiadam, naraz start, akcja, narasta przesada. Stary, to nie ta stacja. Siema fatum, chyba dzisiaj piątek 13. Fuck you, powiedz światu, żeby ssał laski.
Ja będę pizgał szesnastki bez ściemy. Spierdalać mi z drogi, mam kota w kieszeni. Siema fatum, chyba dzisiaj piątek 13. Fuck you, powiedz światu, żeby ssał laski. Ja będę pizgał szesnastki bez ściemy. Spierdalać mi z drogi, mam kota w kieszeni. Dobra, resztę przejdę z buta, może się uda. Chcę jarać szluga, ale nie hula mi benzynowa. Historia długa, szukam po ludziach i nikt nie kuma, że ja chcę ognia, a nie kurwa ich humor. Spoko dalej, zasuwam komicznie, jak drwal na wnerwie. Narąbany w trupa, kiedy ma potyczkę z drewnem. Chyba psychicznie jebnę, jak widzę te gołębie. I oczywiście co jeden to mi na drogę biegnie. Dobrze, że mnie nie obsrał, kurwa dostał. Jebana dziwko, masz fart, że to nie shotgun. To watch your back, to dopiero trzecia zwrotka. I skręcę ci nek, jak cię jeszcze w czwartej spotkam. Nie no, blef akurat, czwartej nie będzie ta. Prędzej do chuja wyląduję na komendzie. I mając to na względzie, wbijam na piąte, wiesz, gdzie nie myślę o windzie. Rozjebała się na szczęście. Zapierdalam po piętrze, to nie może być przypadek, że pamiętam wszystko w tekście i nie zapomniałem kartek. Myślę, jestem tu nareszcie, mówię siema ziom, co z tobą?
Stary, nie uwierzysz, rozjebał się mikrofon.
Siema.